Głęboka tragedia tkwi w życiu tych, którzy bezustannie próbują udowodnić swoją wartość innym. To osoby, które gonią za zewnętrzną walidacją, nigdy jednak nie odnajdując prawdziwego spokoju. Żyją wyczerpani, pełni niepokoju, na zawsze skuci opiniami innych. A zanim to sobie uświadomią, jest już za późno. Życie przeminęło obok nich, pozostawiając jedynie poczucie pustki. Marek Aureliusz, cesarz Rzymu i jeden z największych filozofów w historii, rozumiał to doskonale, nawet panując nad imperium liczącym miliony ludzi. Miał wszystko – władzę, chwałę, armię, pomniki wznoszone na jego cześć, a mimo to pisał: Źródło dobra jest w tobie, a wytryśnie bezustannie, jeśli zawsze będziesz kopać. Ten film jest dla każdego, kto ma dość życia przez pryzmat cudzych oczu. Jeśli obejrzysz go do końca i zastosujesz te nauki, odkryjesz, że prawdziwa siła tkwi w skupieniu się na sobie. A kiedy tak się stanie, rezultat zadziwi tych, którzy w ciebie wątpili. Ale jeśli zignorujesz to, co za chwilę usłyszysz, twój los będzie podobny do losu milionów, którzy wiodą życie bez celu, kontrolowani przez swoje emocje, przez media społecznościowe i przez oczekiwania ludzi, którym tak naprawdę nie zależy. Marek Aureliusz wierzył, że większość ludzkiego cierpienia wynika ze sfrustrowanych prób kontrolowania tego, co leży poza naszym zasięgiem. Wiedział, że im bardziej ktoś próbuje kontrolować wszystko wokół siebie, tym słabszy i bardziej wrażliwy emocjonalnie się staje. To tak, jakby próbować utrzymać wodę w dłoniach, im mocniej ściskasz, tym szybciej przecieka ci przez palce. A problem polega na tym, że żyjemy w świecie, który uczy nas dokładnie odwrotnie, dążyć do kontroli nad wszystkim, nawet nad tym, co nie jest od nas zależne. Czy zauważyłeś kiedyś, jak często ktoś budzi się w złym humorze tylko dlatego, że pada deszcz? Albo jak ludzie irytują się, gdy korki opóźniają ich plany lub gdy ktoś niesprawiedliwie ich krytykuje? Większość ludzi pozwala, aby małe zewnętrzne sytuacje ich przytłoczyły, a to czyni ich emocjonalnie kruchymi. Marek Aureliusz powiedział, że prawdziwa siła wyłania się, gdy rozumiemy, co jest w naszej kontroli, a co nie. To jedna z najprostszych, a zarazem najpotężniejszych idei stoicyzmu. Akceptacja tego, czego nie da się zmienić, jest podstawą spokoju.
Wyobraź sobie kogoś, kto stracił pracę. Naturalną reakcją jest rozpacz, gniew lub smutek. Ale żadna z tych emocji nie zmienia faktu, że pracy już nie ma. Zmienić można sposób, w jaki ta osoba zareaguje. Może wykorzystać swój wolny czas, aby na nowo odkryć siebie, nauczyć się czegoś nowego lub poszukać lepszej okazji. Kiedy skupia się wyłącznie na tym, co może kontrolować, na swoich działaniach, wyborach i postawie, przekształca stratę w nowy początek. I właśnie to praktykowali stoicy. Marek Aureliusz przeżył większą część swojego życia pośród wojny, otoczony politycznymi zdradami, chorobami i niewyobrażalnymi presjami. Mimo to zachował spokój. W swoich pismach przypominał sobie każdego dnia, że nie może kontrolować działań innych ani zewnętrznych okoliczności, ale mógł kontrolować swoje reakcje, swoje słowa i swoje postępowanie. Pisał: jeśli dręczy cię coś zewnętrznego, ból nie jest spowodowany samą rzeczą, lecz twoją oceną jej, a to masz moc odwołać w każdej chwili. To zdanie służy jako potężne przypomnienie, że cierpienie wynika bardziej z naszej interpretacji faktów niż z samych faktów. Dziś stajemy przed tym samym dylematem, tylko w innej odsłonie. Jeden negatywny komentarz w mediach społecznościowych wystarczy, aby ktoś stracił kontrolę. Krytyka, porównanie, niesprawiedliwość i natychmiast ich świat się rozpada. Ludzie są tak zafiksowani na kontrolowaniu opinii innych, że zaniedbują własną wewnętrzną równowagę. To tak jakby każdy like działał jako osobisty miernik wartości. Kiedy ich nie ma, pojawia się frustracja. Ale Marek Aureliusz ostrzegał już, że poleganie na aprobacie innych jest formą niewolnictwa. Mówił, że szaleństwem jest oczekiwać, że źli ludzie nie będą czynić zła, co oznacza, że nielogicznym jest pragnąć, aby świat był inny niż jest. Akceptowanie tego, czego nie można kontrolować, nie oznacza bierności, lecz raczej inteligencję. Oznacza działanie tylko tam, gdzie twoje działania mają prawdziwą moc. Jeśli ktoś cię obraża, nie kontrolujesz obrazy, ale kontrolujesz swoją reakcję. Jeśli ruch jest wstrzymany, nie kontrolujesz ruchu, ale kontrolujesz to, co robisz w tym czasie. Możesz się zdenerwować albo posłuchać czegoś, co cię zainspiruje. Jeśli plan się nie powiedzie, nie kontrolujesz porażki, ale kontrolujesz to, jak podniesiesz się z niej. To jest moc, którą niewielu ludzi naprawdę rozumie.
Istnieją osoby, które straciły wszystko i odrodziły się właśnie dzięki zastosowaniu tej zasady. Weźmy na przykład Roberta Downeya juniora, który zmagał się z uzależnieniem, więzieniem i odrzuceniem, ale wybrał zmianę swojego nastawienia. Zamiast ubolewać nad tym, czego nie mógł już kontrolować, skupił się na tym, co mógł, na swoim umyśle, dyscyplinie i postawie. Rezultatem był całkowity zwrot w życiu i kariera odbudowana na samokontroli i odpowiedzialności. Stał się współczesnym ucieleśnieniem tego, czego Marek Aureliusz nauczał dwa tysiące lat temu. Kiedy zaczynasz rozumieć, że nie możesz kontrolować świata, ale możesz kontrolować swoją reakcję na niego, coś w tobie się zmienia. Otaczający cię chaos przestaje tobą wstrząsać w ten sam sposób, ponieważ zaczynasz dostrzegać, że wszystko, co się dzieje, jest kolejną okazją do praktykowania cnoty. I to właśnie ta zmiana perspektywy inicjuje prawdziwą wolność emocjonalną. Większość ludzi nie ponosi porażki dlatego, że są niezdolni. Ponoszą ją, ponieważ marnują energię na to, co od nich nie zależy. Próbują zmieniać innych, próbują zmieniać przeszłość, próbują zmieniać to, co nieuniknione. I w tym procesie zapominają zmienić siebie. Stoicyzm to zaproszenie do odwrócenia tego skupienia. Uczy nas patrzeć w głąb siebie i kultywować wewnętrzną siłę, której żadne okoliczności nie zniszczą. To właśnie wtedy, gdy skupiasz się na sobie, gdy przestajesz próbować kontrolować to, co niekontrolowalne, dzieje się coś potężnego. Strach maleje, niepokój słabnie, a spokój staje się naturalnym stanem. A kiedy to nastąpi, rezultat jest namacalny. Ludzie wokół ciebie to zauważają, ale nie rozumieją. Widzą, że się zmieniłeś, że nic cię już nie rusza, że jesteś inny. I ten cichy spokój najbardziej ich przeraża. Bo w głębi duszy pogoda ducha jest najwyższą formą władzy. Marek Aureliusz wierzył, że prawdziwa siła nie polega na byciu widocznym, lecz na zachowaniu stałości, nawet gdy nikt nie patrzy. W świecie napędzanym pozorami stwierdził już, że osoba, która żyje w harmonii ze sobą, żyje w harmonii z wszechświatem. Oznacza to, że wewnętrzna dyscyplina, taka, której nikt nie oklaskuje, jest cichą siłą, która kształtuje wielkość człowieka.
I ciekawe jest obserwować, jak większość ludzi dzisiaj żyje dokładnie odwrotnie. Chcą pokazywać wszystko, idealną rutynę, idealne ciało, natychmiastowy sukces. Ale za ekranami to, co się znajduje, to wyczerpany, zagubiony, bezcelowy tłum. Stoicyzm uczy nas, że droga do rozwoju nie wymaga publiczności. Marek Aureliusz był najpotężniejszym człowiekiem swojej epoki, a jednak swoje myśli spisywał dla siebie w ciszy wczesnym rankiem. Rządząc Rzymem, stawiając czoła wojnom i zdradom, wciąż znajdował czas na refleksję nad własnym postępowaniem. Nie pisał, by być podziwianym, lecz by przypominać sobie o tym, co naprawdę się liczy. I ta praktyka ukazuje kontrast między mądrością a ego. Nie szukał uznania, szukał spójności. Dziś żyjemy w epoce, gdzie każdy spieszy się, by pokazać rezultaty, ale niewielu ma cierpliwość do procesu. Ludzie chcą sukcesu bez poświęceń, uznania bez konsekwencji. Chcą coś zacząć i od razu widzieć natychmiastowe zyski. Ale życie nie szanuje takiego pośpiesznego tempa. Dyscyplina jest niewidzialna i cicha, i dlatego niewielu ją praktykuje. To wstawanie wcześnie, nawet gdy ci się nie chce, to kontynuowanie nauki, gdy nikt inny w ciebie nie wierzy, to trening, gdy nikt nie patrzy. To robienie tego, co słuszne, nawet jeśli cały świat wybiera drogę na skróty. Ile razy miałeś ochotę się poddać, bo wydawało się, że nic nie idzie po twojej myśli? Ile razy rozglądałeś się i widziałeś, jak inni szybciej się rozwijają, więcej zarabiają, otrzymują więcej pochwał, podczas gdy ty wciąż walczyłeś w ciszy. Marek Aureliusz przypomniałby nam, że wszystko, co się dzieje, dzieje się tak, jak powinno. A jeśli uważnie obserwujesz, znajdziesz w tym mądrość. To zdanie jest przypomnieniem, że czas wydarzeń nie jest taki sam jak czas naszego niepokoju. Każdy cichy wysiłek, który wkładasz dziś, kształtuje twój charakter, nawet jeśli nikt tego nie zauważa. Jasnym przykładem tego jest Keanu Reeves. Jest żywym dowodem na to, że nie potrzebujesz rozgłosu, aby osiągnąć wielkość. Po stracie bliskich i stanięciu w obliczu tragedii, które wielu by zdruzgotały, zachował spokój, ciszę i zdyscyplinowaną postawę. Nigdy nie wykorzystywał swojego bólu jako wymówki, ani nie musiał obnażać swoich zmagań.
Po prostu kontynuował dzień po dniu, skupiony na byciu lepszym człowiekiem. A rezultatem jest to, że dziś, bez konieczności wypowiadania ani słowa, inspiruje miliony ludzi samym swoim sposobem życia. To jest esencja stoicyzmu w praktyce. Nie mówić, ale działać. Jest ogromna moc w robieniu rzeczy w ciszy. Kiedy pracujesz w ciszy, nikt nie wie, co planujesz. Nikt nie może sabotować twoich kroków, a co najważniejsze, nikt nie może wysysać twojej energii swoimi opiniami i osądami. Cisza chroni to, co wciąż rośnie w tobie. Jest przestrzenią, w której zachodzi transformacja. Dlatego wielu ponosi porażki, ponieważ nie potrafią wytrzymać okresu, w którym nie ma jeszcze oklasków. Wyobraź sobie artystę, który maluje przez lata, nie sprzedając ani jednego obrazu, ale kontynuuje, wierząc w to, co robi. Wyobraź sobie sportowca, który trenuje przez miesiące w pustej siłowni, podczas gdy reszta świata śpi. Wyobraź sobie studenta, który odmawia udziału w imprezach i unika rozpraszaczy, ponieważ wierzy we własną przyszłość. Tacy ludzie sieją niewidzialne ziarna. A kiedy pojawiają się rezultaty, świat nazywa ich szczęściarzami. Lecz to, co świat nazywa szczęściem, stoicyzm określa mianem dyscypliny. Marek Aureliusz postrzegał dyscyplinę jako obowiązek, a nie wybór. Wierzył, że ludzie powinni postępować właściwie, nawet bez świadków. Najlepszą zemstą jest nie być podobnym do tego, kto cię skrzywdził, mawiał, a to zdanie odzwierciedla siłę samokontroli. W obliczu obrazy nie reagował gniewem, w obliczu pochwał nie ulegał próżności. Jego stabilność wynikała z zaangażowania we własny rozwój, a nie z aprobaty innych. Zastosowanie tego w życiu współczesnym jest prostsze niż się wydaje. Oznacza to wybieranie skupienia zamiast porównywania się. Oznacza to podjęcie decyzji o rozwoju w ciszy, bez potrzeby udowadniania czegokolwiek. Oznacza to zrozumienie, że prawdziwe uznanie przychodzi, gdy stajesz się osobą, która nie musi się nawet bronić, ponieważ wyniki mówią same za siebie. Oznacza to nierozpaczanie, gdy inni wydają się być z przodu, ponieważ droga każdego jest inna. Wielka prawda jest taka, że świat przyzwyczaił się do hałasu. Ludzie mylą ekspozycję z sukcesem, a obecność z celem. Kiedy jednak zaczynasz żyć z dyscypliną i w ciszy, coś się w tobie zmienia. Zaczynasz mniej przejmować się tym, co myślą inni, a bardziej tym, kim się stajesz.
A to jest przerażające dla tych, którzy żyją dla pozorów, ponieważ twojego postępu nie da się zmierzyć lajkami ani przerwać krytyką. Jeśli ten filmik skłonił cię do refleksji, pamiętaj, że wspieranie tego typu treści utrzymuje to przesłanie przy życiu. Kiedy subskrybujesz kanał i klikasz lubię to, pomagasz rozpowszechniać tę filozofię wśród większej liczby ludzi, którzy potrzebują usłyszeć coś, co ich obudzi. To sposób na wspólne budowanie przestrzeni dla wzrostu, nauki i transformacji. Cisza i dyscyplina to niewidzialne, lecz potężne bronie. Kiedy nauczysz się ich używać, świat przestaje cię rozpraszać, a ty zaczynasz być kierowany przez coś, czego nikt nie widzi, ale każdy może poczuć swoją stałość. I to właśnie ta stałość krok po kroku przemieni cię w kogoś, kto nie musi ogłaszać swojej wartości, ponieważ manifestuje się ona w każdej akcji, w każdym cichym zwycięstwie. Tak skupiasz się na sobie i zadziwiasz świat rezultatem. Marek Aureliusz wierzył, że największym wrogiem człowieka nie jest świat zewnętrzny, lecz jego własny wewnętrzny brak kontroli. Mawiał, że żaden człowiek nie jest wolny, jeśli nie jest panem samego siebie, a to zdanie zawiera jedną z największych nauk stoicyzmu. Prawdziwa wolność rodzi się, gdy uczymy się panować nad swoimi emocjami. Większość ludzi wierzy, że są wolni, ale wystarczy jedna rzecz, która pójdzie źle, by stracili równowagę. Wystarczy jedna krytyka, jedna frustracja, jedna obraza, a cały spokój znika. To pokazuje, jak bardzo jesteśmy niewolnikami chwilowych uczuć i jak bardzo wciąż nie nauczyliśmy się naprawdę poznawać samych siebie. Żyjemy w czasach, gdy ludzie reagują na wszystko. Jeśli ktoś się nie zgadza, odpowiadają gniewem. Jeśli są ignorowani, czują się pomniejszeni. Jeśli coś pójdzie niezgodnie z planem, frustrują się. Lecz stoicyzm uczy nas, że siła tkwi nie w reagowaniu, ale w wyborze sposobu reakcji. To różnica między byciem porywanym przez nurt, a nauką pływania, nawet gdy woda jest wzburzona. Marek Aureliusz żył w otoczeniu zdrad, chorób i wojen, ale nigdy nie pozwolił, by zewnętrzny chaos definiował jego wewnętrzny stan. Codziennie pisał, aby przypominać sobie, że masz władzę nad swoim umysłem, a nie nad wydarzeniami zewnętrznymi.
Ta świadomość uczyniła go niezwyciężonym wewnętrznie, nawet gdy świat wokół niego wydawał się rozpadać. Współczesna nauka potwierdza to, co stoicy już wiedzieli. Badania pokazują, że osoby z większą kontrolą emocjonalną mają niższy poziom lęku, lepiej radzą sobie ze stresem i podejmują bardziej rozsądne decyzje. Samokontrola to nie tylko cnota filozoficzna, to praktyczne narzędzie do życia. Pomyśl o codziennych sytuacjach. Ktoś prowokuje cię w pracy, próbuje wyprowadzić cię z równowagi lub rozpowszechnia coś negatywnego na twój temat. Najczęstszą reakcją byłoby odpowiedzenie, usprawiedliwienie się lub odwet. Ale robiąc to, oddajesz kontrolę nad swoim spokojem drugiej osobie. Kiedy reagujesz w ferworze chwili, pozwalasz, by to druga osoba decydowała o tym, jak powinieneś się czuć. Stoik robi coś przeciwnego. Obserwuje, rozumie i wybiera. Nie milczy z tchórzostwa, ale z mądrości. Współczesnym przykładem jest Cristiano Ronaldo. Przez lata był krytykowany, porównywany, niedoceniany i publicznie atakowany. Niemniej jednak zachował skupienie na tym, co mógł kontrolować, swoim treningu, dyscyplinie, poświęceniu. Podczas gdy wielu wyczerpywało się, próbując zadowolić wszystkich, on przekształcał krytykę w paliwo do samodoskonalenia. To jest samokontrola w praktyce. Nie musiał niczego udowadniać nikomu, tylko sobie. A rezultatem jest to, że jego konsekwencja mówi głośniej niż jakakolwiek opinia. Podobnie jak stoik, nie reaguje na chaos. Wykorzystuje go jako energię do rozwoju. Samopanowanie to cicha bitwa i być może najtrudniejsza ze wszystkich. To opieranie się pokusie kłótni, gdy wiesz, że nie warto. To zachowanie spokoju, gdy wszystko wokół krzyczy rozpaczą. To zrozumienie, że cisza jest często potężniejsza niż jakiekolwiek słowo. Samokontrola nie jest słabością, to tarcza. Kiedy nauczysz się panować nad swoimi emocjami, nikt inny nie będzie mógł tobą manipulować. I to właśnie przeraża ludzi. Widok kogoś, kto nie daje się łatwo wyprowadzić z równowagi. Ile razy zrujnowałeś cały dzień z powodu czegoś drobnego? Jedno opóźnienie, jedna zignorowana wiadomość, jedno nieprzewidziane wydarzenie. Ile razy pozwoliłeś, aby nastroje innych wpłynęły na twoje? Dzieje się tak, ponieważ nauczono nas reagować, zanim zaczniemy myśleć. Lecz gdy zaczniesz obserwować własne uczucia, twój oddech się zmieni, umysł się oczyści, a decyzje staną się bardziej świadome. To nie znaczy, że problemy znikają, ale przestajesz być ich zakładnikiem.
Panowanie nad sobą to codzienne ćwiczenie. To spojrzenie w głąb siebie i uświadomienie sobie, kiedy ego chce dominować nad rozumem. To zrozumienie, kiedy gniew chce krzyczeć głośniej niż spokój. To pamiętanie, że nic zewnętrznego nie ma nad tobą władzy, chyba że na to pozwolisz. Marek Aureliusz pisał do siebie w chwilach stresu: jeśli coś cię irytuje, to dlatego, że sam dałeś temu pozwolenie na wpływanie na ciebie. I to zdanie jest jak lustro. Za każdym razem, gdy ktoś wytrąca cię z równowagi, to dlatego, że oddałeś kontrolę nad swoim spokojem. Są ludzie, którzy nigdy się tego nie uczą i spędzają życie na reagowaniu. Żyją wzlotami i upadkami, zawsze na łasce okoliczności. A na koniec patrzą wstecz i uświadamiają sobie, że nigdy nie byli panami samych siebie. Ale są też tacy, którzy wybierają trudniejszą drogę, drogę poznania siebie, obserwowania siebie i panowania nad sobą. To oni osiągają wewnętrzną siłę, której nic nie może zniszczyć. Praktyka panowania nad sobą może zacząć się od prostych rzeczy. Kiedy coś cię irytuje, weź głęboki oddech i poczekaj chwilę, zanim zareagujesz. Kiedy poczujesz chęć, by odpowiedzieć na prowokację, zamilknij i obserwuj, jak ten impuls mija. Kiedy coś pójdzie nie tak, zamiast narzekać, spróbuj zrozumieć, czego możesz się nauczyć. Za każdym razem, gdy to robisz, wzmacniasz mięsień umysłu. A im więcej go trenujesz, tym staje się silniejszy. Kontrola emocjonalna to to, co oddziela tych, którzy jedynie przetrwają, od tych, którzy naprawdę żyją. Ci, którzy przetrwają, pozwalają się pociągnąć emocjom. Ci, którzy naprawdę żyją, rozpoznają je, ale nie pozwalają się zdominować. Samokontrola to sztuka, a jak każda sztuka, wymaga praktyki, cierpliwości i świadomości. To właśnie ta zdolność pozwala ci, nawet w obliczu chaosu, pozostać spokojnym, skoncentrowanym i klarownym. Marek Aureliusz stawiał czoła bitwom na polach wojennych, ale największe bitwy toczyły się w jego wnętrzu. Wiedział, że jeśli pokona siebie, nic innego nie zdoła go pokonać. I to samo dotyczy każdego z nas. Ponieważ kiedy nauczysz się panować nad swoimi emocjami, świat może próbować cię złamać, ale nigdy więcej nie będzie w stanie tobą sterować. Marek Aureliusz rozumiał, że ludzkie cierpienie wynika z próby kontrolowania rezultatów. Powiedział: nie dąż do tego, by rzeczy działy się tak, jak pragniesz, lecz pragnij, by działy się tak, jak się dzieją, a będziesz żył w pokoju.
Ta prosta zmiana perspektywy ma moc uwolnienia człowieka od życia pełnego frustracji. Od najmłodszych lat uczy się nas mierzyć naszą wartość wynikami, ocenami, statusem, wyglądem, pieniędzmi. Ale prawda jest taka, że prawie nic z tego nie jest całkowicie pod naszą kontrolą. To, co jest pod naszą kontrolą, to wysiłek, intencja i poświęcenie. Kiedy uwaga przenosi się na proces, wynik staje się konsekwencją. Ludzie cierpią, ponieważ wierzą, że będą szczęśliwi tylko wtedy, gdy coś się wydarzy, gdy dostaną wymarzoną pracę, gdy związek się ułoży, gdy nadejdzie sukces. Żyjąc w ten sposób, zamieniają życie w wyścig bez mety. Stoicyzm uczy czegoś przeciwnego, że spokój przychodzi, gdy dajesz z siebie wszystko i akceptujesz to, co następuje, bez oporu. Ta akceptacja to nie konformizm, to mądrość. To zrozumienie, że wszechświat nie kręci się wokół twojej woli, ale że działa w harmonii, gdy wypełniasz swoją rolę ze spokojem. Steve Jobs był tego jaskrawym przykładem. Kiedy został usunięty ze swojej własnej firmy, mógł ulec urazom, ale wybrał skupienie się na tym, co mógł kontrolować, na swojej kreatywności, wizji, miłości do tworzenia. Skierował swoją uwagę na proces, a nie na zemstę, a rezultatem była odbudowa czegoś jeszcze większego. Nie szukał udowadniania czegokolwiek komukolwiek. Jedynie robił to, co kochał, z doskonałością. Rezultat przyszedł naturalnie. To esencja stoickiego dystansu. Działanie z intensywnością, ale bez stawania się niewolnikiem wyniku. W praktyce zastosowanie tego oznacza skierowanie energii na teraźniejszość, to znaczy pracować z pełnym skupieniem, lecz bez lęku. To znaczy poświęcać się temu, co robisz, ale bez uzależniania się od aprobaty czy natychmiastowych rezultatów. Marek Aureliusz przypomniał nam, że duszy nie niepokoją rzeczy, lecz nasze postrzeganie ich. Gdy uwolnisz się od potrzeby kontrolowania wyniku, odkryjesz, że lekkość zastępuje udrękę, a stałość zajmuje miejsce pośpiechu. Proste wyzwanie może zatem odmienić twoją relację z życiem. Wybierz coś, co zazwyczaj budzi w tobie oczekiwanie. Może to być projekt, cel czy nawyk. I przez siedem dni zanurz się wyłącznie w procesie. Daj z siebie wszystko każdego dnia, nie rozmyślając o rezultacie, nie wspominając o tym nikomu i nie szukając uznania.
Pod koniec tego okresu zauważysz, jak ciężar znika, a prosta radość z działania będzie wystarczająca. W tym stanie objawia się prawdziwy spokój i w nim stoik odnajduje swoją wolność. Życie to podróż nieustannego uczenia się, a zrozumienie tego, co naprawdę leży w naszej kontroli, to jeden z największych kroków ku pogodzie ducha. Kiedy zaczynamy działać z obecnością, akceptacją i celem, wszystko wokół nas zaczyna nabierać większego sensu. Wyzwania przestają być przeciwnikami i stają się nauczycielami. Czas przestaje być wrogiem i przekształca się w wiernego sprzymierzeńca. Niech ta treść zainspiruje Cię do tego, by podchodzić do dzisiejszego dnia z większym spokojem, większą klarownością i głębszą świadomością swoich wyborów. Dziękuję, że jesteś ze mną i do zobaczenia w następnym wideo.